Cóż za piękny dzień, cóż za pięknie słońce się odbija od syberyjskiego śniegu. W poprzednim odcinku, no, mieliśmy nie lada perypetię. Poza tym, że zlikwidowaliśmy chłopa, który nielegalnym alkoholem handlował, to jeszcze lokomotywa nam się zepsuła. Ale dzięki mojej myśli technologicznej i wprawie i znajomości własnej maszyny byłem w stanie to niektóre rzeczy naprawić, chociaż w sumie jak tak patrzę tutaj te cylindry 50%. Amortyzatory mam, no ale te cylindry tutaj ledwo zipią. Kompresory 97%. Bezpiecznik kompresora, no wydaje mi się, że będzie git. Jakby te najgorsze części mam zapasowe w razie czego, więc będziemy je wymieniać. 57, 45. Nie no, chyba będzie okej, tak mi się wydaje, mam nadzieję, bo już w sumie odjeżdżamy stąd i jedziemy dalej. No, tak, jedziemy dalej, bo to, że zabiliśmy kogoś, kto handluje nielegalnym alkoholem zanieczyszczonym, to nic nie znaczy. Musimy zniszczyć źródło i będziemy przy okazji mijać bimbrownię chyba nielegalną i no, i z nimi się rozprawimy, tak.
Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa.
Może daj mu trochę tak ten, niech się do 40 rozbuja. Naładuj tutaj hamulce, bardzo dobrze. I jest git. Bardzo się cieszę, że nasza maszyna ruszyła ponownie, chociaż martwi mnie to, że cały czas to kopci. Co to jest napisane po rusku? Dlaczego to cały czas kopci? Czy to powinno tak kopcić? Nie wiem, nie znam się. Nie obchodzi mnie to teraz. Jedzie to jedzie, to najważniejsze. To już w sumie jeśli chodzi o YouTube'a, to jest któryś odcinek z rzędu. Mam nadzieję, że cały czas fani kolei i innych takich radzieckich wynalazków znajdują się i dajcie znać w komentarzach. Napiszcie, o, lubię pociągi, napiszcie lubię pociągi w komentarzach, wtedy będę wiedział, że jeszcze aktywnie oglądacie tą serię, bo najczęściej jest tak, że pierwsze 1, 2, 3, 4 odcinki na YouTubeku elegancko, a później już ludziom po prostu się nie chce oglądać i no i to, tak to bywa. A chyba wydaje mi się, że jesteśmy bliżej niż dalej zakończenia naszej epickiej przygody jako maszynista radzieckiej lokomotywy. Jak kopci, znaczy, że działa? No właśnie, jak nie działało, to też kopciło i to mnie najbardziej martwi. Dobra, damy mu trochę, bo tu już można się napędzić. Do 16 niech leci. Jak tutaj sytuacja? Wysoka prędkość, chłodzenie silnika. I co, teoretycznie tak mam przełączyć? Ale wysoka prędkość to jaka to jest prędkość? Nie wiadomo w sumie tak naprawdę. Ale powinienem chyba jak się napędzę, no to to chłodzenie silnika wysokie mieć, a jak ten, to przełączyć na niskie, no. A najlepiej to jakby to automatycznie się robiło, ale cóż. Leci maleńka, leci. Zobaczmy, jak leci. Co my w ogóle wieziemy? Wungiel. O, wungiel jest wieziony, tak, tak. Piękny węgiel. Pięknie to wygląda. Jak to mknie. Jakiś pociąg z naprzeciwka widzę. Mam nadzieję, że z naprzeciwka. Słabo się renderuje. Czekaj.
A, mam go! Ale lutować nie będę, bo mi się nie chce. Tak jest. Demon Sybiru po raz kolejny rozprawia się z radzieckim niedźwiedziem syberyjskim. <laughs> Gdzie my teraz jedziemy? Do Kubowa, ta? 26 minut, żeby do Kubowa dowieść. 4,7 km. No to raczej zdążymy. Mam nadzieję, że po drodze nie będzie tam zabicia strażników albo coś takiego, bo... O, sarenki. Osobówka nas mija do Kaliningradu. O, strefa odłączenia wagonów, 1400 metrów. Ile nam? 23 minuty zostały. No to idealnie. Co tam idzie? Piesio, znaczy wilczek. I tu już możemy chyba pantografy z powrotem. No nie? Nie, tutaj, za tym znakiem. To jest znak, że pantografy w górę. KFC. Zwrotnica za 700 metrów. Trzeba redukować już prędkość. Pyk. Przełączymy chłodzenie już na niskoobrotowe. Powoli zarzucę już hamowanie. No, nie wiem, czy zdążę, kurde, tak wyhamować. Powinienem, powinienem. Wydaje mi się, że będzie dobrze. Jak mi za bardzo nie spadnie ciśnienie w hamulca, w rezerwuarze hamulcowym, to idealnie przed zwrotnicą się zatrzymamy. Dobra, chyba jednak nie. Dobra, jednak dwójkę tutaj dam. Bo już ciśnienie mi spadło, po prostu mało efektywne ciśnienie i dlatego. Dobra, jednak nieważne! Wysypuj ten piasek! Nie, kurwa! I będę musiał cofać! A, najgorzej. No hamuj! Zbuju ty! Dobra, no, z wprawy wyszedłem, bo dawno nie sterowałem, tak? I dlatego tak wyszło. No, daj, wycofuj, wycofuj. Na wstecznym, na wstecznym, maleńka. Myślałem, że tak ładnie obliczyłem. A tu niestety, przestrzelone, przestrzelone. Iś. No dawaj, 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 maleńka, wycofuj, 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 wycofuj. Szybciutko. O, pyk, pyk i do przodu. Dobra, iś. Dawaj, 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 dawaj. No. Zaraz podejrzewam, że ta rączka to mi pierdyknie, bo ja tak majtam, majtam. Co tutaj? Grzejniki za chwilę będzie trzeba wymienić, ale mam zapasowe grzejniki. Rączka, rączka główna hamulca 23%, no ale to jeszcze 1/4 to jeszcze. Pojedzie, a pojedzie. Zapasowe prędkościomierz mamy, amortyzatory też zapasowe mamy. Bym musiał jeszcze cylindry hamulca zapasowe mieć przy sobie, bo one też mogą dosyć szybko tutaj 43%, no. Następny hangar chyba kupię te cylindry hamulca zapasowe. Chyba nie ma tutaj, najbliższy hangar za 12 km dopiero. Mam nadzieję, że damy radę. A co właśnie jak w takim szczerym polu by mi się zepsuła lokomotywa i nie miałbym części? Tak, tu miałem dużo szczęścia w sumie w poprzednim tym, jak graliśmy. To miałem dużo szczęścia, że to mi się zepsuło zaraz przy tym, przy stacji, no nie? I tam hangar był i wszystko. A jakby na takim zadupiu mi wysiadła lokomotywa i nie miałbym części? Przecież to jestem skończony. Normalnie. 12 km na piechotę. O, pasuje. Można, można. Dobra. No stój. Stój już. Już starczy. Stoi? Stoi. Pasuje robota.
Pyk. Robota wykonana. $100 w kieszeni. No i bardzo dobrze. No nie wiem jak druga część, no pewnie amortyzatory też do wymienienia, ale ja mam pieniędzy na to, żeby tutaj wymieniać drugą część lokomotywy. Daj spokój. No tutaj co, prędkościomierz, szlak trafił, tu coś kopci generalnie, nie wiem co. Uuu, amortyzator tutaj już prawie pierdyknięty, tylni. Ale poza tym jest git. Może ten cylinder hamulca i... Bo chyba tą stronę kiedyś mi obstrzelały jakieś chłopy, nie? Ta, tutaj chyba pierdyknięte to było. Tutaj coś kopci, ale nie wiem o co chodzi. Bezpiecznik też. Ale szybko schodzą te chłodnice kompresora. Mega szybko się zużywają. No opartego to już teraz mógłbym to wymienić. A nie, bo nie mam tego cylindra. Nie, no ale ten jeden amortyzator, no to trzeba by wymienić, bo jak tego nie wymienię, to będzie przypał. Chyba ten tutaj, nie? Z tego co... Czekaj, gdzie on jest? Matko jedyna! Czekaj. To jest ten amortyzator chyba, nie?
Możesz wejść do pałacu.
Dobra. Wymieniłem amortyzator. A to coś kopci w ogóle, nie wiadomo czemu. Tak szczerze... No ten cylinder tutaj fajnie by było jeszcze wymienić, ale poza tym no to... Niech sobie będzie.
Do pałacu.
Mam jeden bezpiecznik kompresora jeszcze zapasowy. Lecimy dalej. Wyobrażacie sobie, jedziecie pociągiem, a konduktor coś takiego robi. Przepraszam, maszynista. <laughs> O, pasuje. <laughs> No. <laughs> No i co? I komuś się coś stało? Bo co? Bo człowiek sobie dwa piwka jadąc pociągiem wypije i od razu skąd tam pozwolenie na prowadzenie pociągu? Się nie interesujcie, bo kociej mordy dostaniecie. Ja do cebuli, kurde, do cebuli muszę pojechać. Radzieckiej. Magazyn alkoholu! Musimy się zatrzymać. Redukuj. Redukuj prędkość, szybko. I w cebuli też jest hangar, to będziemy musieli w hangarze, nie, no robimy wielki maintenance pociągu w cebuli. Jak zahaczymy TT. Właśnie, a propos też, moja postać też by się jakieś gorzoły napiła. Jest magazyn alkoholu. Tylko tam pewnie obstawa będzie, tam pewnie gruba zadyma będzie. Na 100%. Dobra, idę zobaczyć, co tam się dzieje. Ale zapiszę gierkę, bo się trochę cykam. Ale jak wrócimy do cebuli, to musimy koniecznie zrobić taką... Ty, no widać, no. Ty, jest skład magazynu, jak się masz. Musimy zrobić taką renowację Danuty. Powymieniać wszystko, co jest tam poniżej 25% i pozdro. W oknach nikogo nie widać. Jakaś zrujnowana szkoła, stary. Uwa, jakbym grał w Tarkowa się czuję. Takiego upośledzonego. O. No to już wiedzą, że idę. Iść! Ja nic tam w oknach nie widzę, powiem szczerze. Bo już by do mnie dudnili, jakby w oknach stali, nie? Ty, no ja nie widzę, skąd oni strzelają. Ała! Ała! No gdzieś, kurde, jak się kąt... Nie, no muszę tam wejść na blisko. Muszę tam wejść na blisko, bo nie da rady inaczej. Nikogo nie ma, no z okien gdzieś dudnią. Chodzę, ty, jak na dormsy, na customsach.
<laughs> Dobra. Można, można, kurde, ja w Tarkowa mam tyle przegrane, daj spokój. Pik, drugi pik mu robię. Dwóch ściągniętych, nie ma problemu. Na piętro se wchodzę, okej. Dobra, czysto. Chyba czysto. No, nie widać tam, żeby jaki but wystawał albo co. Dobra, czyszczę, wchodzę. O k***a! Ale żem oczyścił, co? Prawie mnie zabił, jaka. Chłopco w kącie skampiony. Dawaj mi gorzołę, szybko! O, dobra, od razu lepiej. Od razu lepiej, ale i tak jest to napierdnięcie, nie? No muszę bardziej uważać. K***a ty, jak oni ciągną. I co, w każdym pokoju tu chłop będzie, ta? Przydałaby się jakaś apteczka, nie powiem. O. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Trochę jestem pijany niestety. <laughs> No to, że jestem napierdzielony, to na pewno nie pomaga. Boże jedyny. Boże jedyny. Jestem mocno pijany. Tu otwieram i dostaję pestkę w łeb. Oni tutaj pewnie po tych pokojach, nie? Gdzieś się chowają, czy nie? Tutaj jest w ogóle do zlutowania? A, otwieram tutaj i tu chłop. No właśnie. Nie ma chłopa. Beczka była, pasuje. No i chyba w każdym pokoju są, tak podejrzewam. Gorzoła jest. Mogę ją rozbić? Nie, nie mogę. Otwieram i chłop tam jest. Nie, tutaj akurat chyba nie ma. A tutaj? A tu są schody, okej, okej. No trzeba to tak metodycznie przyczesać, żeby tu mi nikt... No k***a! Dostał heada, a nie zdech! I nie wybuchł od beczki jeszcze do tego. Chami prostak. Dobra. O, dobra, hopa tu wysadziłem, pasuje. Oczyszczeni. Oczyszczeni, dobra, to skrzydło mam czyste. Tu już nikt nie powinien mi przeszkadzać. Jak w Tarkowie, widzowie, jak w Tarkowie. Widziałeś? Widziałeś refleks chudego byka? Widziałeś, hopie? Kolejny. Był hop, nie ma hopa. Nie zbieram tej broni. Nie wiem, gdzie tą broń sprzedawać, czy da się tą broń sprzedawać. Whatever. O Boże, ale jestem pijany. Też jestem na jedno tapnięcie. Jedna zła decyzja jest po mnie. Może ja sobie ten tak nadpiszę, ale drugi ten save. Zejdę tu na dół. Oho, tu ktoś będzie. Uff. Nie no, ja w CS-a powinienem grać, widzowie. Tam jeden jest. Ze snajperki go dziabnę. Dobra. Chciałem po rękach, ale się nie dało. Hitboxa nie miał. Dobra. Jakieś bezpieczniki, coś? Czy jakiś bezpiecznik chyba ten. Znaleźć, przywrócić, coś w tym stylu? A, rozwalę to jeszcze. Żeby nie było. A gdzie ten skład alkoholu? Pewnie na górze. Chyba. Nie wiem. Być może. A może to te beczki, które ja rozwalam, to to jest właśnie ten skład alkoholu. Taka opcja, nie? Dobra, tu chłopa nie widzę. Idę. Dobrze, chłop wolno zareagował, bo różnie by było. O, wytrzeźwiałem! Nie, jednak nie, żartowałem. Przez to, że jestem pijany, to nawet nie zauważę, jak tutaj coś jest do zlutowania albo do zebrania. Nie oszukujmy się.
To jest wyjście chyba na tył, co? A nie da się tutaj nawet otworzyć. Dobra, chyba dół zrobiony. Dół i parter zrobiony. No to idziemy na górne piętro. Martyruma otworzyć. Szkoda, że nie mam klucza. A nie, czekaj, inna gra. Paliwo, żeby skalibrować sobie oczy do tego, co widzę na ekranie. Ah, ile tu jest pięter? O, na dachu nikogo nie ma? Nie ma. O, aż wytrzeźwiałem od tego zimnego powietrza, które uderzyło moje nozdrza. Uuu, ale mnie weź wystraszył, hopie! Ale żem się zląkł. Nieprzyjemny pik. A tutaj net. Ta, tutaj wychylałem chyba z tego. Ta. Wychylałem z tego. Gdzie ten alkohol do zniszczenia? Tu nic nie ma. Cisza i spokój. Może te beczki, które ja rozwalam, to są te beczki właśnie z alkoholem. Jest taka opcja. Mogę coś podnieść? Nie, nie mogę. Oho! Iś! No tu chłopa. Dziada starego, skasowanego. Essa! Nie ma problemu, kurde. Ej, fajnie się strzela w tej gierce. Jak na taki poziom upośledzenia, jeśli chodzi o game dev, to gunplay tu nie jest tragiczny. No wiadomo, że są przekręcone te boty, ale podoba mi się to. Znanego kłusownika mam zlikwidować i uwolnić jelenie. Okej, tak zrobię. Kurde, dobra akcja, dobra akcja. Dobra bitka i do lokomotywy powrotem. Dobra, też jak będziemy w tej cebuli, to będzie trzeba tą modernizację maszyny zrobić, bo tutaj bardzo dużo części już jest na takim ostatnim tym, to będzie trzeba naprawdę zainwestować pieniądze i no podziałać, podziałać. Żegnajcie, przemytnicy alkoholu. Tu, leśniczówka. W sumie w leśniczówce mógłbym się zatrzymać. Z tego względu, że mam jakieś tam dwie skóry do sprzedania, jakieś poroża jelenia. Zawsze parę dolarów by wpadło, nie? Szczególnie, że duże zakupy nas czekają. Już ogarniasz machinę. No, tak chyba, że trzeba było coś naprawić. No jak tam mi ostatnio się zepsuła i trzeba było coś naprawić, to chwilę się głowiłem nad tym. Nie no, nie zatrzymuję się jednak tutaj, bo tu jest ten odcinek taki nieprzyjemny i jak tu się zatrzymam, to nie będę miał jak ruszyć porządnie. Chociaż jakbym tutaj gdzieś... O, tutaj zaraz pantografy można te podnieść. Ty, no zimno, no. Trzeba ten... Chyba trzeba grzejniki wymienić. No, grzejniki już kaput. Tak, gdzie jest mój klucz? A, tutaj. Spokojnie, zajmę się tym. Dobra. Teraz będzie cieplutko. Jak w ogóle sytuacja z tą rolką tu, tą dźwignią chociażby? 19%. Prędkościomierz jeszcze ok. Żarówek to nie chce mi się zmieniać, bo ostatnio zmieniłem to. Tutaj też 9% amortyzator. Może ten amortyzator już wymienię? To jest lewy tylny. A, wymienię ten amortyzator. Żeby to nie pierdykło przy na przykład 60 km na godzinę, no nie? Amortyzator. Cyk, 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 cyk. I pyk. Pięknie. Idę do tej leśniczówki zobaczyć. Kawał drogi do leśniczówki, no ale no dobra, niech będzie. Damy radę. Coś do picia, jakieś mleczko albo co. Pyk. Schłodzone mleko z syberyjską pogodą. A tam widzę, co ja tam widzę?
Dwa padły. No to będą jeszcze dwie skóry na sprzedaż. I bardzo dobrze, bo pieniądze będą potrzebne jak najbardziej. Zobacz, jaki mądrala. Nie, nie wybiegają, mądre, dobre AI. Nie wybiegają na środek tego, bo wiedzą, że będę bombić. A już ten za daleko jest to. Nie będzie mi się chciało go iść oskurować. Iś! To mięso co prawda już tylko dolara jest warte, ale... Grosz do grosza, a będzie na przykład amortyzator dodatkowy kupiony. Normalnie no jest jakiś kłusownik, który się nazywa Nikołaj i trzeba uwolnić jelenie, które on tam ma. Zdaje się, że jestem idealną osobą do uwolnienia jeleni, jak widać. Tutaj przynajmniej mięso tak nie eksplodowało we wszystkie kierunki świata. Dobra. Panie myśliwy, dokonajmy transakcji. Potrzebuję pieniędzy na części do pociągu, a pan na pewno potrzebuje skór, takich jak ta na przykład. Tak, mam trofea na sprzedaż. Proszę bardzo. Ile za głowę jelenia? 20 dolarów. Raz, dwa, trzy, cztery. Ile za skórę wilka? 30. No i pasi, pasi, pasi i 86. Kurwa, szkoda, że nie mogę tego... Serio nie mogę tego jakby naraz sprzedać, tylko muszę w ten sposób. Trochę XD. Dobra, udało się. Kalasznikow, tu, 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 tu. Grzejniki na złom. Amortyzatory jakieś też na złom. Mamy jeszcze jakieś szyby. Mamy jeszcze prędkościomierz. No dobra. Jaki kominiek ma, zoba. Klimacik. Matrioszki. No i dywan na ścianie musi być, ty. Ej, bez kitu, no to ty, ja mam taki, dokładnie taki dywan. 1 do 1 w swoim studiu. 1 do 1. Ci, co dużo są na strumykach, to wiedzą, bo tam się pojawiał ten dywan. Tylko że mój jest na podłodze, a on ma taki na ścianie. Kto by pomyślał? Co tutaj masz? Seler? Piwko? Zabieram. Chlebek? Zabieram. Warzyw nie biorę, bo fuj. Kurwa, ciemno się zrobiło nieprzyjemnie. A mamy 1800 dolarów, to wydaje mi się, że będziemy mogli... Nie pamiętam po ile cylindry, chyba po 80 dolarów chodziły, coś takiego. No to na pewno cylindry wymienić. Cylindry, możliwe, że kupić zapasowe te chłodnice, bo one bardzo szybko się zużywają. No. Gaz, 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 gaz. Celem tej gry jest dojechanie na ostatnią stację. Nie mam pojęcia, jaki jest cel tej gry. Ja po prostu jadę pociągiem, wykonuję kolejne zadania, aż mi się one skończą. A póki co, cały czas mam zadania. Nie wiem, na ile jest ta gra przewidziana. Naprawdę nie wiem. Tu ciemno, zapal w tej kabinie. No, napędzaj się, maleńka. A, no bo mam hamulec zaciągnięty, nieważne. Dobra, lecimy. No dobra, może, być może teraz by się przydało, żebym miał te żarówki wymienione. Ale biorąc pod uwagę, ile trzeba się grzebać, żeby wymienić te żarówki i one po jednej nocy już je szlak trafia, chyba zaryzykuję i pojadę po ciemku. Co się może stać bez światła? Dokładnie, no. Kto potrzebuje światła w pociągu? Przecież to i tak torami jedzie.